Dzień dobry, tu Onet Audio. Jest czwartek, 3 lipca. Zaczynamy poranny briefing Onetu. Degrengolada w służbach Stanów Zjednoczonych. Trump nie przywiązuje wielkiej wagi do ustaleń amerykańskiego wywiadu. Wysłuchuje briefingu służb wywiadowczych najwyżej raz w tygodniu, podczas gdy poprzedni prezydenci robili to przez 6 dni w tygodniu. Wygląda na to, że ceni ustalenia wywiadu tylko wtedy, gdy potwierdzają jego instynkt lub podbudowują jego tezy. A jeśli agenci, czy nawet pochodząca z jego nominacji dyrektor wywiadu narodowego Tulsi Gabbard głoszą prawdy niewygodne, dezawuuje ich oceny. Piszą na łamach Foreign Affairs David Gioe, profesor King's College w Londynie i były analityk CIA oraz Michael Hayden, były dyrektor Agencji Bezpieczeństwa Narodowego NSA i emerytowany generał lotnictwa USA. Co dalej z pomocą wojskową dla Ukrainy? Stany Zjednoczone zdecydowały o czasowym wstrzymaniu dostaw broni na Ukrainę, co ma związek z przeglądem amerykańskich zasobów zbrojeniowych. Rzecznik Pentagonu Sean Parnell podkreślił jednak, że ostateczną decyzję w sprawie dalszych dostaw podejmą prezydent Trump oraz szef Pentagonu Pete Hegseth. Według radia NPR jak dotąd wstrzymana została stosunkowo niewielka partia uzbrojenia, w tym m.in. 30 rakiet PAC-3 do systemów Patriot, 8,5 tysiąca sztuk amunicji artyleryjskiej, 252 rakiety GMLRS do systemów HIMARS i 92 pociski AIM-7 stosowane do strącania rakiet przez F-16 i systemy naziemne NASAMS. Wypadek samolotu w New Jersey. Mały samolot z 15 osobami na pokładzie rozbił się w hrabstwie Gloucester w stanie New Jersey. Do szpitala trafili wszyscy znajdujący się na pokładzie. Według wstępnych informacji samolot zjechał z pasa startowego przy próbie lądowania. Złamaniu miało też ulec przednie koło. Nie będąc w stanie zahamować, maszyna rozbiła się w lesie. A co czeka nas dziś, w czwartek? Przed południem prezydent elekt Karol Nawrocki ma przedstawić obsadę kierowniczych stanowisk w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. W Watykanie papież Leon XIV przyjmie na audiencji prezydenta Andrzeja Dudę. We Francji spodziewane są poważne utrudnienia w ruchu lotniczym w związku z zapowiedzianym strajkiem kontrolerów ruchu lotniczego. Francuski Urząd Cywilny zwrócił się do przewoźników, aby odwołali 1/4 lotów. I to wszystko na teraz. Po więcej jakościowego dziennikarstwa zapraszamy do aplikacji Onet Audio. Na dziś polecamy nowy odcinek podcastu Wojewódzki Kędzierski, tu Piesek, a wieczorem także na nowe wydanie raportu międzynarodowego. Podsumowanie redakcji Onetu czytał Maciej Jednoralski, montowała Jana Tsekh.
Ready to make a real impact every day? Join the Active Day Home Care team and help clients maintain their independence in the comfort of their own homes. Make a difference in someone's life as you provide essential daily assistance and protect their health and happiness. Earn up to $20 an hour and enjoy additional perks like optional daily pay, 401(k), paid time off, ongoing educational training, and more. Join a team that values care, compassion, and your professional growth. Visit ActiveDay.com to apply.